Witajcie, moi drodzy, na kanale Czytania dla Duszy. Zrobimy sobie dzisiaj taki krótki, szybki przekaz na temat przekazu od Was samych z roku 2028, czyli 5 lat w przód. Co Wy, ta starsza wersja Was, chce Wam przekazać, jeżeli chodzi o ten okres tutaj. No ciekawa jestem, co tutaj wyjdzie. Już kiedyś robiłam takie czytanie, a to było dawno temu i wtedy to dobrze wyszło, więc postanowiłam jakby to powtórzyć. Zanim zaczniemy czytanie, to chciałam Was jeszcze zaprosić na mój projekt, który zaczyna się 6 lutego. To będzie grupa na Facebooku. Projekt pod tytułem Wykreuj życie takie, jakie pragniesz. Projekt będzie trwał 2 tygodnie. Będziemy w każdym tygodniu pracować ze swoją intencją, czyli każdy ustala jedną intencję na jeden tydzień. Ja będę dawała Wam narzędzia, będę nagrywała medytację. Oczywiście odsłuchujecie sobie to w dowolnym czasie. Ważne, żebyście mieli te 2 tygodnie czas, żeby pracować jakby z tym i koszt jakby dostępu do tego projektu to jest 100 zł. Można do końca tygodnia jeszcze się zapisać. No dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o wstęp. To zaczynamy. Co Wasza starsza <laughs> wersja Was chce Wam przekazać? Tu macie 3 karty do wyboru. To jest jedyneczka. 1, 2, 3. Dobra, odkładamy 3 i zaczynamy od jedyneczki. Jedyneczki, co Wy macie w przekazie? Przekaz macie takie, żebyście odważnie żyli. Żebyście korzystali z życia i z możliwości. Żebyście nie żyli asekuracyjnie. Zobaczcie, tutaj uchylają się jakieś drzwi. Znaczy, no uchylają się drzwi. Wchodzi tutaj światło. I od Was zależy, czy Wy te drzwi otworzycie? Czy będziecie z dystansem na to patrzyli? Jakby Wasza starsza wersja siebie mówi, żyj odważnie, podejmuj odważne decyzje, żyj pełną piersią. Nie bój się, nie lękaj się, bo nie ma o co tak de facto, tak? Korzystaj z możliwości, idź do przodu. To jest jakby pierwszy przekaz od Was samych. I co dalej? Powinniście się jakby dowiedzieć. Co jedyneczka powinna się dowiedzieć? Jest taka karta. Poczucie własnej mocy, moi drodzy. Tu jest też być może dla niektórych to jest wskazówka, bo to jest tutaj wąż. Żebyście popracowali z energią kundalini, że to może być dla Was Praca z energią kundalini, ale to tylko dla niektórych. Dla części z Was to jest karta mocy mówiąca o tym, popracuj nad tym, żeby czuć tą swoją moc, że to Ty jesteś kreatorem swojego życia. Nie poddawaj się jakby okolicznościom. I jeszcze zobaczę, co tutaj macie w przekazie. Co więcej Wam Regina chce powiedzieć. To jest tak, wy macie iść, no właśnie odważne, wejść w rolę lidera, osoby, która ma moc, a nie osoby, która jest jakąś ofiarą, tak? No właśnie, bądź uważna swojej wewnętrznej mocy teraz. Być może macie też jakby taki dar, talent do bycia liderem, prowadzenia innych. Jeżeli tak czujecie, to być może trzeba zrobić jakiś odważny krok ku temu. Na pewno macie tutaj przekaz, żeby podejmować odważne decyzje i żeby faktycznie żyć pełną piersią i postawić mocno tutaj na siebie. Niektórzy to być może faktycznie mają być tutaj jakimś liderem, osoba, która im coś pokazuje innym ludziom, ale dla części z Was to jest przekaz, no po prostu poczuj tą własną moc. To, że jesteś wystarczający, że Ty możesz, uwierz w siebie, w swoje możliwości. Wyjdź do tego światła. Otwórz te drzwi. No dobra, to patrzymy dalej. Jaką jeszcze motywację od siebie dostaniecie? Bo tutaj jest duża motywacja. Co powinniście jeszcze wiedzieć? Zmień swoje wibracje, moi drodzy. Czyli popracujcie nad swoimi wibracjami. Typowo, bo to jest karta muzyki. Ta karta mówi o tym, że być może poprzez muzykę macie to zrobić, czy otaczać się muzyką, żeby zmienić swoje wibracje, to z czym rezonujecie, ale ogólnie przekaz jest taki: zmień siebie, żeby zmienić to, z czym rezonujesz. Jaki macie tu jeszcze przekaz? Trzy małpki. Może ta karta mówić o tym, bo tutaj jest podwójny przekaz. Albo czegoś nie widzicie, bo zobaczcie, nie widzicie, nie słyszycie, albo czegoś nie mówicie. To jest ta pierwsza opcja. Wybrać którąś z tych małpek, być może trzy Wam pasuje. A druga opcja jest taka, że jesteście bardzo blisko spełnienia waszych jakichś pragnień, jakiegoś celu, no ale trzeba, no właśnie, żyć z tą odwagą. Trzeba poczuć tą swoją wewnętrzną moc. A ja tu czuję, że ta wasza starsza wersja mówi o tym, idź za tymi swoimi marzeniami, zrób coś ze sobą, tak? Zmień te swoje wibracje, nie bój się, otwórz swoje serce, otwórz swoje oczy.
Na coś nowego, na coś lepszego. Zasługujesz na więcej. Jesteś wystarczający. Co energia tarotowa jeszcze nam tutaj podpowie, jeżeli chodzi o Was? Paź Pentakli, być może Paź Pentakli to też jest nowa energia, młoda energia, ale ta karta może mówić o tym, żebyście być może poszli na jakiś kurs, na jakieś szkolenie, pogłębili swoją wiedzę, czyli weszli w tą energię ucznia i wtedy zobaczycie być może to, czego nie dostrzegacie, tak, czego nie słyszycie. Albo to jest na przykład otwieranie się na nowe w pracy. Więc jeżeli myślicie o tym, żeby zmienić coś w pracy, to po prostu to zróbcie. Bo to często jest energia właśnie pracy, kursów, szkoleń. I co jeszcze wasza starsza wersja chce Wam przekazać? Dziesiątka pentakli. Popracuj z energią obfitości albo pieniądza. I teraz tak, tutaj dla niektórych faktycznie, dla osoby, które mają problemy finansowe albo chcą więcej zarabiać, to jest typowo przekaz popracuj z energią pieniądza. I tu być może muszą być jakieś kursy szkolenia. Być może macie w nowe właśnie iść. Może być też tak, że ta karta też tutaj przepowiada, że w momencie, kiedy wy zaczniecie z tym pracować, to wejdziecie w tą energię tej dużej obfitości, tak? Bo tak czuję, że może chodzić o to właśnie i że jest to dla was jak najbardziej. Być może też nie macie tej energii zasługiwania w sobie, czyli zasługuję na wszystko, co najlepsze, zasługuję na obfitość materialno-finansową i to też blokujecie, ale to nie jest tylko to, bo to zazwyczaj jest więcej. A dla osób, które jakby mają wystarczającą ilość pieniędzy, to jest przekaz, żeby popracować nad poczuciem tej takiej obfitości wewnętrznej. Nad poczuciem spełnienia i to jest jakby przed wami. Ale najbardziej mi się tu praca finansowa pokazuje. I co jeszcze na koniec powinniście wiedzieć od Was samych z roku 2028. No coś macie tu do uzdrowienia, moi drodzy, bo to jest typowo karta uzdrowienia. Coś samo się tutaj... To jest karta kompasu, to samo chciało mi się tutaj wyrwać i zaraz. Posłuchajcie swojego wewnętrznego głosu i pójdźcie w odpowiednią stronę. Dokładnie tak. Tutaj Was ten wewnętrzny głos będzie bardzo mocno prowadził. Emocje, nie umysł, nie, ale ten wewnętrzny głos. Co macie zrobić, gdzie macie się udać, po prostu w tą stronę idźcie. Bo tutaj będziecie coś uzdrawiać, jakiś filar swojego życia. Może to być właśnie związane z pracą, finansami, może być z waszym self-konceptem, czyli to jak siebie postrzegacie, czy jest to energia zasługiwania, czy czujecie tą swoją moc, czy jesteście odważni. A trzecia karta mówi o tym, że poczuj połączenie też ze swoją duszą i ze swoim duchem.
Ze swoim wyższym ja. Czyli gdzieś oprócz tych rzeczy, które Wam tutaj jakby przedstawiałam, to ostatnią podpowiedź macie takie, żeby zająć się też tym rozwojem duchowym i poczuć to połączenie, prawdziwe połączenie ze sobą. I jeżeli myśleliście kiedyś o pracy z energią Kundalini, to wrócę do tego tematu, to jakby pracując z energią Kundalini, to bardzo szybko możecie się połączyć ze sobą, tak? Bo to jest ta nasza moc duchowa. To jest ta boska energia, która powoduje, że faktycznie czujemy bardziej, bardziej siebie i puszczamy te wewnętrzne blokady do połączenia się z tą boskością. No dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o jedyneczki. Dwójeczki. Dwójeczki. Tu jest, zobaczcie, drzwi za drzwiami. Przejścia. I kochani, wy macie przekaz, żebyście właśnie przechodzili przez te kolejne drzwi swojego rozwoju, swojej transformacji. I ja tu widzę dwie grupy ludzi. Jedna grupa ludzi to już zaczęła ten rozwój i teraz macie przekaz, żeby iść dalej. Być może próbować nowych metod albo nie wstrzymywać tego rozwoju, tego pójścia do przodu, tej transformacji, nie bać się tego, żeby po prostu dbać o to. A dla drugiej grupy osób przekaz jest taki, żebyście coś zaczęli zrobić. A może być też trzecia grupa osób, które jeszcze jakby nie do końca taką transformacją, rozwojem się jakby tutaj zajmują, a to może być przekaz, że to będzie, to przyjdzie, że większa jakaś transformacja was samych, taka duchowa, być może jakieś duchowe przebudzenie do was przyjdzie. No dobrze, to patrzymy sobie dalej. Dwójeczka ma ciekawie. Dla dwójeczki przekaz od was samych. Bądź światłem dla siebie oraz dla innych. Piękna karta jakby pasuje nawet do tej pierwszej karty, czyli wy macie wejść faktycznie w ten proces transformacji, by stać się światłem dla siebie, dla innych, by wejść w pełni w te swoje światło, by rozświetlić ten mrok w sobie i być może też właśnie być takim drogowskazem dla innych osób w ich rozwoju, w ich ścieżce duchowej. No dobrze, to patrzymy sobie dalej. Co dwójeczka tutaj powinna wiedzieć, jeżeli chodzi o przekaz od Was samych z roku 2028, czyli 5 lat w przód.
Lustro. No to jest ta transformacja, moi drodzy, już Wam zaraz mówię. Czyli Wy macie faktycznie przejść proces transformacji. I tutaj miłość do Was idzie. No dobra, okej. Jeszcze tutaj jakaś karta chce mi się... Ja też dam, bo ona chce mi się tutaj, sama chciała się wycisnąć. Jest to karta bycia oryginalnym, spontanicznym i bycia kreatywnym, ale to też jest kreowanie. I do tego zaraz wrócę. Pierwsza karta, karta lustra, mówi o tym, że to, co macie teraz w swoim życiu, to, co Wam się nie podoba, jest Waszym lustrem. I temu trzeba się przyjrzeć. Stąd jest potrzebna ta transformacja. I dalsza karta mówi o tym, że jeżeli chcecie, żeby Wasze te intencje, ziarenka, cele, pragnienia wykiełkowały to, co wpuszczacie tam do wszechświata, to Wy się najpierw musicie zmienić, czyli musicie przejść większą transformację. Być może to będzie właśnie tych kilka procesów, bo tutaj są procesy, tak? I dla większości z Was to będzie miłość, czyli jeżeli jesteście w związku, który nie jest satysfakcjonujący, to prawdopodobnie coś lepszego jest przed Wami. Albo ta relacja się uzdrowi, bo też tak może być. Jeżeli jesteście sami, no to jest tu miłość. Ja to czuję, że to jest miłość, która jest spełniona. Być może ta właśnie ostatnia miłość. Związek, który jakby może być dobry, ale on spełni się w momencie, kiedy wy zmienicie siebie. To te lustro jest właśnie, że wy macie patrzeć, co tutaj. I to nawet jeżeli wy chcecie miłość, moi drodzy, tak? Bo nie wychodzi wam w miłości na przykład, nie wychodzi wam w ogóle w relacjach, i w pracy, i w finansach, to u was trzeba przetransformować wszystko. Nie tylko nastawić się na ten filar miłości i pracować z tym, ale u was musi przyjść pełna transformacja na każdym polu, żeby to się zaczęło spełniać. Dla osób, które są w szczęśliwym związku, no to przyjdą inne intencje spełnione, niezwiązane jakby z miłością, a być może z partnerem, z partnerką macie jakiś wspólny cel i on jest możliwy do spełnienia w momencie, kiedy wy jakby się zmienicie. Bo zmieniamy siebie, nie zmieniamy drugich osób. Ta karta, która sama chciała mi tutaj wyskoczyć, ona mówi o tym, że bądźcie oryginalni. Bądźcie też sobą. Wprowadzajcie swoje jakieś rzeczy do życia, które są bliskie was samych. Działajcie też momentami spontanicznie. Bo coś dobrego wtedy może z tego wyjść, ale to też jest karta kreatywności, a kreatywność to jest druga czakra. Czyli ja bym powiedziała tutaj, żeby popracować nad energią seksualną, bo to jest druga czakra, żeby pobudziła się ta kreatywność, ale żebyście wy byli na tym rezonansie Miłosnym, tak? Żeby przyciągnąć odpowiednią osobę do swojego życia. I może być tu mowa też o tym, żeby faktycznie samemu kreować to, co chcecie w swoim życiu, ale żeby samemu kreować naprawdę pozytywne rzeczy, to trzeba przejść tą transformację wewnętrzną. Dobra, jeszcze zobaczymy, co nam tarot podpowie dla Was. Nie wzięłam tarota, no to weźmiemy teraz. Dla dwójeczek przekaz od Was samych. Idziecie w dobrą stronę. Zobaczcie, pomimo wyzwań, pomimo tego, że możecie mieć takie zmienne koleje losu, to idziecie w bardzo dobrą stronę, bo jest karta słońca, czyli u Was zacznie być dobrze, ale Wy macie poddać się temu procesowi transformacji. Jeżeli nie zaczęliście, już zaczynacie. Im szybciej zaczniecie, tym szybciej znajdziecie się tam, gdzie chcecie. Jeżeli już zaczęliście, to przejdźcie poziom dalej. Czyli nie zatrzymujcie się w tym. Czasami trzeba na przykład pogłębić w jakiś sposób swoją wiedzę. Ja cały czas na przykład pogłębiam, tak? Czytam książki, słucham filmików, jakiś nagram, wykupuję sobie na przykład jakieś e-booki też, czy chodzę też na szkolenia. Cały czas gdzieś tutaj się rozwijam na różnych poziomach, na różnych filarach swojego życia. Więc Wam też polecam tak robić, ponieważ idziecie w bardzo dobrą stronę, że poczujecie ten wiatr w żaglach. Tak ja poczułam. Poczujecie ten wiatr w żaglach, że w końcu Wam się powodzi w życiu. Zwłaszcza to jest dla osób, którym naprawdę na różnych poziomach się nie powodzi w życiu. Albo na przykład tylko w miłości się nie powodzi. To będzie też szczęście w miłości. No dobrze, to patrzymy sobie jeszcze o przekaz ostatniej karty. Poczujcie swoją siłę, swoją moc i więcej cieszcie się z życia. Więcej wprowadzajcie radości do swojego życia i idźcie, kochani, w nieznane. Nie wybierajcie. Zobaczcie, idźcie w nieznane. Próbujcie nowych rzeczy, doświadczajcie nowych rzeczy. Zwłaszcza jeżeli chodzi o ten rozwój. Nie zatrzymujcie się w miejscu. Nie wybierajcie też lęków, obaw, zamartwiania się, jakichś negatywnych myśli, a wybierajcie miłość. To jest gobliny i gobliny jakby są pod spodem. Czyli wiadomo, że to łatwo powiedzieć, nie wybieraj. U Was potrzeba transformacji, takiej większej, zmiany sposobu myślenia, jakby podejścia do pewnych rzeczy, a wtedy zobaczycie, jakie piękne rzeczy zaczną tutaj do Was przychodzić z czasem, w odpowiednim czasie. Po Waszej transformacji. Im szybciej się zadzieje, tym szybciej przyjdzie. No dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o Od dwójeczki. Trójeczkę. Duchowy strażnik. Zobaczcie. Wchodzicie do świątyni i macie wejść do świątyni. Co to dla Was oznacza? Nie bądź nerwowy dziś, a nie jutro. Ta ścieżka, na której jesteś, poprowadzi Cię w odpowiednie miejsce. Czyli jesteście w najbardziej odpowiednim momencie dla swojego życia. Pomimo tego, że możecie widzieć przeciwności, możecie widzieć, że coś nie wychodzi, że jesteście nerwowi, tak? Macie się wyciszyć. Stąd jest ta świątynia tutaj. Czyli u Was to jest czas na wyciszenie się i zaufanie, że jesteście na tej najlepszej ścieżce dla siebie, nawet jeżeli tego teraz nie widzicie. No dobrze, trójeczka, przekaz dla Was. Miej wiarę, miej nadzieję. To jest to, czyli jesteście na odpowiedniej ścieżce dla siebie. I teraz tak, może to dotyczyć ogólnie Waszego życia, może dotyczyć jakichś Waszych teraz intencji, celów, które macie, a może dotyczyć typowo miłości czy relacji, związków jak najbardziej też, bo jest to karta dotycząca, dotyczy ta karta w dużej mierze właśnie relacji, związków. I jeżeli na przykład jakaś relacja, nawet nie związek miłosny, ale jakaś relacja teraz Wam nie wychodzi, to zaufajcie, to się wszystko zacznie rozwiązywać na Waszą korzyść. Może być też tak, że nie macie miłości, nie macie szczęścia w miłości, albo macie szczęście w miłości, za to znajomych za bardzo nie macie, przyjaciół, to to się wszystko dla Was zacznie na pozytyw rozwiązywać. Ale może to ogólnie dotyczyć Waszego życia, żebyście mieli wiarę, zaufanie, że jesteście na odpowiedniej ścieżce i być może coś Was tutaj będzie zaskakiwało, bo pod spodem jest karta zaskoczenia, niespodzianki, to, że będziecie coś nowego odkrywać w swoim życiu. Nowy wymiar na przykład relacji albo czegoś innego. Aczkolwiek widzę jedną wskazówkę tutaj, czytam z dołu, ale tak czuję, żeby to pociągnąć te dwie karty. Wy macie poczuć swoją wartość. Jeżeli nie wychodzą Wam jakieś relacje, jeżeli nie macie szczęścia, bo tak uważacie, że nie macie szczęścia w miłości, nie wychodzą Wam związki miłosne, to tutaj poczucie własnej wartości, pewność siebie, akceptacja siebie i tak dalej, i tak dalej. Czyli cały ten self-concept, kochanie siebie, poczucie własnej mocy. I tak samo dotyczy Waszych intencji tutaj, że tu może coś brakować w tym temacie i nad tym trzeba by było popracować, a wtedy zobaczycie, jakie niespodzianki przyjdą. No dobra, to patrzymy sobie dalej.
No i jest miłość, jak nic, dla większości. Albo relacje, albo miłość, to co powiedziałam z początku. Dla osób, które są same na przykład, idzie faktycznie miłość. Dla osób, które mają jakieś problemy tutaj, miłosne lub inne relacyjne, zacznie się to rozjaśniać dla Was. Chociaż ja najbardziej tak widzę miłość. No i macie się wyciszyć, kochani, i przepracowywać swoje rzeczy. Dokładnie tak jest karta medytacji. Być może w stanie teta musicie to zrobić, przepracować te rzeczy. Czyli zapraszam do siebie na sesję Theta Healing. Jeżeli nie umiecie pracować nad właśnie budowaniem self-konceptu, energią zasługiwania, kiedy nie czujecie się pewni na przykład w relacjach z ludźmi czy w relacjach miłosnych, to zapraszam do siebie na taką sesję. Ale na pewno chodzi o to, żebyście się teraz wyciszali, czyli weszli w tą wewnętrzną świątynię i wszechświat wam będzie podpowiadał, co macie zrobić. Może wam pokazywać nawet jakieś wizje, co będzie. Czyli komunikujcie się z wszechświatem, słuchajcie tego. Energetyka. Nie energetyka, nie, przecież to nie o energetykę chodzi. Przepraszam Was, nie wiem, co mi się wzięło z tą energetyką. Jaki jeszcze macie przekaz? Od Was same z roku 2028. Paśmieczy. Albo pogłębcie swoją wiedzę w jakimś temacie, bo może Wam brakować jakiejś wiedzy. Być może jest też jakaś pewna niedojrzałość w Was samych, albo praca z wewnętrznym dzieckiem, czyli jeżeli faktycznie te relacje nie wychodzą, albo jakaś intencja się tutaj nie spełnia, chociaż ja najbardziej to widzę relacje, moi drodzy, to może być praca z wewnętrznym dzieckiem, ale dodatkowy przekaz jest taki, że właśnie mogą spływać jakieś takie intuicyjne wiadomości, bo to też jest wiedza tutaj, jakieś przekazy od wszechświata, takie przebłyski i idźcie za tym. Jeżeli to będzie przechodziło, to po prostu idźcie za tym. Jeszcze jedno tak to wyciągnę. Kartę dla Was. Rycerz Pentakli. No, być może faktycznie tutaj związki. Faktycznie trzeba przepracować. Jeżeli macie dodatkowo jakieś problemy finansowe, to to też będzie ze sobą połączone. Problemy w pracy lub finansowe. Że najpierw musicie przepracować te pieniądze lub pracę i dopiero ta miłość dla Was będzie się odsłaniała lub poprawa jakby tutaj pewnych relacji.
A dla niektórych to po prostu jest relacja tutaj. Ogólnie związek, tak? Miłość. Zainwestuj w siebie. Tak mi przyszło teraz. Co jeszcze powinniście wiedzieć od Was samych z roku 2020? No zagłęb się w sobie dokładnie tak. Nie lękaj się. Pracuj ze swoimi lękami, obawami. Pod spodem macie intuicję, czyli słuchać bardzo dobrze tej intuicji swojej, bo będzie Wam podpowiadała, co macie zrobić, w którym kierunku iść. A tu macie głęboki taki wgląd w siebie. Czyli w ogóle w Waszym życiu mogą być takie momenty zastoju i one Wam też mają pokazywać. Jeszcze moja Luna tutaj, nie wiem, czy ją słyszycie, ale drze się pod drzwiami. Miauczy <laughs> i chce wejść. Ale macie wejrzeć mocno w siebie i pokopać, co Was jeszcze stopuje, jakie macie właśnie negatywne przekonania dotyczące siebie, być może związków, relacji. I macie ochronę sił wyższych, czyli faktycznie wszechświat Wam bardzo chce pomóc i Was pcha gdzieś w jakąś stronę. I słuchajcie tego. I tu jest właśnie praca z tymi lękami, z obawami. Jeżeli na przykład boicie się zranienia w relacji, no to najpierw trzeba to przepracować w sobie, żeby to się potem w relacji się nie pojawiło. Czyli takie macie przekazy od Was samych z roku 2028. Jeżeli macie w głowie, zadajcie sobie pytanie, czy ja jeszcze kiedyś kogoś poznam, będę w szczęśliwym związku. Tak, wskazówki dostałeś, jaka droga jest do tego, ale dostajecie od Was samych tak, że będziecie. Oczywiście do tego roku 2028, czyli przed tym rokiem będziecie, bo jakby Wy już wiecie w tym roku, że to już macie w swoim życiu. No dobrze, to tyle z mojej strony. Wszystkiego dobrego dla Was. Pozdrawiam cieplutko, papa. Pa.